Witajcie w 11. odcinku z serii Bawarski Walec. Dzisiaj będzie dużo kontentu, także oglądajcie cały odcinek, bo będzie się działo. I na początku przejdziemy sobie do pika podsumowanie roku, które wyszło wczoraj w SBC. Można wykonać dwa razy. Drugi raz też będzie, ale to jeszcze w dalszej części odcinka. Zobaczymy, co wypadnie. Wiadomo, najlepszy to może być Mbappe, ale my nie liczymy na Mbappe, tylko na Perisicia, Götze, to tam jeszcze był Pavard na przykład, Dorsch. Te karty mnie interesują. Mam nadzieję, że która z nich pojawi się w tym piku. Także zobaczmy. No niestety nie mamy nikogo z interesujących mnie kart. Szkoda, ale weźmiemy Da Costa, bo nawet fajny overall 92 do SBC. Niestety nie grał w Bayernie, ale trudno. Teraz po raz kolejny zagrałem kilka draftów. Jeden z nich wam pokażę. Paradoksalnie był to mój najgorszy draft, a zagrałem około 4. Jednego wygrałem, w drugi odpadłem w finale, trzeci chyba w półfinale bodajże. Także nie było źle, a ten w tym odpadłem, już wam powiem od razu albo nie powiem wam, gdzie odpadłem, sami zobaczycie sobie. I tak już wiele draftów w tej FIFA rozegrałem i nie ma różnicy, czy odpadniesz w pierwszej rundzie, czy w ostatniej. I tak trafisz w syf, no chyba że jak ja kiedyś trafiłem, kto to był? Cordoba Hero, wtedy 200 koła kosztowało. Trafiłem za pierwszą rundę z paki za 5 koła, także widzicie, lepsze trafy są często za pierwszą rundę niż za ostatnią, więc to jest bez zależności. I jak widzieliście to, co wam pokazywałem, miałem idealną sytuację, Ibrahimowicz nie strzelił, poszła kontra i gol, czyli jak zawsze FIFA kara za nietrafione sytuacje. Tymczasem kolejna sytuacja nietrafiona, ale zobaczycie, zaraz padnie gol dla mnie. Niesamowite, nie trafisz, zmarnujesz sytuację, rywal ma kontrę i tak praktycznie w każdym meczu jest ciągle to samo, aż się to robi nudno. Niestety w 20 minucie rywal walczył i po jakichś odbitkach w ogóle, nie wiadomo co się wydarzyło, strzelił na 2-1. Potem w 27, czy niedaleko później, Moura podał do Mbappe, Mbappe wykończył idealnie. Następnie kilka minut później znowu Mbappe i rywal zrezygnował z dalszej rywalizacji w tym meczu, stwierdził, że nie da rady, opuścił mecz. Dziękuję bardzo. Następna runda, druga. Bardzo długo wyszukiwał rywala, chyba 8 minut, jak nie lepiej. Masakra naprawdę jest z tymi draftami. Nikt już nie gra w tą grę, mi się wydaje. Ale ja gram i prowadzę dla was odcinki, także docencie to subskrypcją.
Ale jak się okazało, bardzo był to ciężki mecz. Zdenerwowałem się. Rywal mi strzelił z jakiegoś woleja i opuściłem ten mecz. Nie chcę wspominać o tym. Z paczek oczywiście nic nie było. Ale wykonałem potem Delaneya. Chyba tak się mówi. Karta nieprzydatna zupełnie. Tylko do SBC. A w moim składzie Bayernie tym bardziej by miejsca nie znalazł, więc do klubu i idziemy dalej z kontentem. Teraz paczuszka za wyzwanie z Bundesligi, wymienna. I czy mamy? Mamy walkoucik. I mamy Komana. 15 koła. Chwilę nim pogram, ale potem poszedł na sell, bo zobaczycie, kogo kupiłem. Ale najpierw jeszcze piczek 85 plus do wyboru, 1 z 4. Mamy nadzieję na Chana, którego zresztą planuję kupić kiedyś. Zobaczymy, kiedy to się uda. Ale może nie będę musiał, jak trafię go w tym piku. Czy będzie w ogóle jakiś shapeshifter, byłoby fajnie. Chyba że same złote karty, to jest bardzo prawdopodobne. Także otwieramy. No i są same złote karty, ale nie ma tragedii. Bruno albo Sterling, nie wiem kogo brać. Chyba łatwiej będzie zgrać Sterlinga w SBC. Tak mi się wydaje. No to Sterling niech będzie, bierzemy Sterlinga. I przechodzimy do podsumowania roku kolejnego. Właśnie przepalam Sterlinga i Da Costę, przepraszam, Da Costę, który z poprzedniego pika poleciał. Może tym razem jakiś Götze, Perisic, trzymajcie kciuki. Jest, mamy Götze, jest. Będzie idealnie do składu. No w końcu, 4 piki zrobiłem podsumowania roku i w końcu się udało coś trafić do naszego składu. Pięknie Götze wleci. Chyba sprzedam Müllera Tots, bo jest totalnym drewnem i dam Götze. Wiadomo, to nie jest jakaś genialna karta do grania, ale to co najważniejsze w tej serii jest z Bayernu. Znaczy grał w Bayernie, więc idealnie się nadaje do składu. Za chwilę go wrzucę. A jeszcze przed tym dokonam bardzo potężnego wzmocnienia, czyli kupna Totf Mane 91. Statystyki lepsze od jego złotej karty. Dość mocno i w grze też jest dość mocno lepszy, także mogę wam to od razu powiedzieć. A tak oto się prezentuje skład, który buduje z Götze i z Mane. Na lewej obronie będzie Davies i na środku planuję Chana kupić za tutaj Mukiele, bo grałem jakieś tam wyzwanie i musiałem tego Mukiele mieć. I sprzedam Tomka Müllera za około tam 80 tysięcy i będzie akurat i Upamecano sprzedam i akurat będzie na Chana. Także tak się prezentuje składzik. Dziękuję za oglądanie już. Zachęcam jeszcze raz do subskrypcji, do lajka i trzymajcie się.